Hej, witajcie, z tej strony Kamis_Gamer. Dzisiaj gram sobie oczywiście w Kamilowice. I tak, y, y, zrobiłem tam mini ten miejsce na, na basen i dzisiaj idziemy też po drewno. Ja uwielbiam to świerkowe chyba, nie wiem, drewno. Chyba tak, no nie wiem. Nie, to jest za chwilę świerkowy. Dobrze mówiłam. Na pewno nie powiedziałem dębowy. Na pewno nie powiedziałem dębowy. To nawet nie jest udowodnione. Na serio? To tam się zatrzymało? Też ta baza sama sobie będzie fajna. Mam taką nadzieję, chociaż... No. Jeszcze takie jedno myślę i będzie git. Dobra, będzie git. Na pewno będzie git. Dobra, lecimy, lecimy. I nagle się gubię w lesie. <laughs> Śmiałbym się z tego. O, i tu właśnie tak, nie wiem właśnie jak to by było. Są szkielet taki jest nie prosty. Zróbmy najpierw tak, te rogi tu mają być. No, drewna nam na pewno braknie. Już widzę. Ajajaj. No to możemy to drewno dać tu chociaż. Żeby to chociaż ładniej wyglądało. Eh. Dziękuję. Już wam dam ziarno. Mam cztery. Dla czterech kurek. Raz, dwa. Już więcej. Nie, nie, wracać mi tu. Wracać. Już wracamy do zagrody. Wracamy. Przyszłem tu tylko po te jajka. I po tyle. Co już? Raz, dwa. Dobra. Ja się nie wykluło.
A jeszcze zapomniałabym. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nasz kanał się rozwijał i żeby coraz fajniejsze materiały były, bo strasznie mi jest miło, że już nas jest sześciu. Tak, a na dziesięć subów będzie live, może z moją twarzą. Postaram się nagrać z moją twarzą coś wtedy, ale ma być dziesięć subów. I jeszcze tylko, tylko ma, i tylko macie cztery subskrybencji. Cztery sub-, muszę jeszcze cztery widzowie dołączyć i wtedy pokażę swoją twarz. Ale czy to dobijecie, to nie wiem. Pójdziemy do domu, tam od razu zrobimy. W ogóle te góry są tu strasznie ładne. Też chciałbym mieć dżunglę. Tak koło tu. Na tej polanie fajnie jakby była. Tak się zaczynała. No są straszne. I kto nie widział tych bloków ładnych, bambusowych, to polecam zobaczyć. Nowa ekipa. Odcinek na moim kanale już. I tak ciężko się wyszukuje ten kanał mojego kuzyna. Sprawdzałem. O, i ładnie to wygląda. A, i znowu nam brakło. Potrzebujemy kamienia, którego ja pewnie nie mam. Nie zgadnę. Nie, nie mam. Więc fajnie by było sobie gdzieś iść po ten kamień. Tak daleko nie będę szedł. Zrobimy sobie tu. Na szybciutko. O, i od razu już kamień. Na dzień dobry. A, i tak. Y, miał być dzisiaj live. Nie będzie live'u. Już się pojawiły dwa odcinki. Tak, dwa odcinki. To kiedy indziej <laughs> nagram ten live. Cały czas mi chodzi ta moja nuta. Czerwinowe usta, życie jak kapusta. Dobra, to lecimy po to drewno.
Już mam kolejną część. To czerwinowe usta, życie jak kapusta. Ja serio, to jest dobre. Ja to przez przypadek wymyśliłem. A to ma ile wyświetleń? dwadzieścia dziewięć chyba. Z tego co się nie mylę. Za chwilę zobaczę szybko.
Jednocześnie państwem
Nie. Tu. Kliknę sobie przez przypadek YouTube. Mm. Nowa ekipa. siedem widzów. Już tam obejrzało. O, <laughs> nie, jednak trzydzieści dwa subskrypcje. Nie zgadłem. <laughs> trzydzieści dwa już to ludzi obejrzało. A subskrypcji mam dalej chyba sześć. Tak. Nie cieszę się z tego. Bo ja mam na to liczbę, cieszę się, że tyle nas jest, ale nie by było, jakby było więcej widzów, tak? I pewnie się dziwicie, Ka- Kamis, czemu nie ma reklam? Bo nie chce mi się ustawiać. A szczególnie nie chciałbym, żeby przerywało to jakieś reklamy. Bo to mnie denerwuje, jak ja na przykład coś oglądam i nagle jak, jakaś reklama wskakuje. To jest tak normalnie irytujące. Oglądacie sobie filmik swojego ulubionego youtubera i nagle wyskakuje reklama. Ja się złoszczę na takie rzeczy, na serio. Ja sam sobie nie lubię reklam. Nagrywa się, nagrywa. Oj. Au! Moje ucho. Tu słuchawki to. Aj, to ne, to ne, to ne, to ne. Nienawidzę tego lasu. Czarnowe usta, życie jak kapusta. Już mam drugą część z tego. Może nagram. Mm. Oj. Lecimy.
Też kiedyś trzeba będzie iść do tej kopalni. I lubię kopalnię na serio, ale jak mam już tak iść... Ja też za bardzo nie lubię iść do tych kopalni. Wolę najpierw sobie posiedzieć na, w domku, poogarniać takie rzeczy. A tak to możesz wyjść z domu, zgubić się przy okazji. <laughs> Dobra, wróciliśmy i chyba to wystarczy. Błagam, żeby tak. Tak, wystarczy. Jest. No i mamy tak jakby pierwszą część za nami. Teraz druga część. Myślę, że siedem kratek w dół też pójdziemy. To raz, dwa. A, i od razu. Na pewno mi się nie raz skończy ta łopata. Dobra, lecimy. Szkoda, że nie mam enchanting. O, i już się kamień zaczyna. Od razu tu sobie zrobię przejście. Jest to. Tu i tu. Nie, nie tu, nie tu. No i teraz git. Dobra, teraz kilo wyciągamy. Teraz cztery kratki. Raz, dwa, trzy, cztery. A chyba siedem nie polecę. Myślę, że jeszcze dwa poziomy na dół i będzie git. Taki poziom chyba wystarczy. No, wystarczy. Który? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, piąty. O, żelazo! Przez przypadek to znowu zauważyłam. Miałem już ten... To ominąć prawie. Ej. Mam straszny bałagan. Trzeba będzie zrobić ten magazyn. Tak ładny jak na Axelcrafcie. <laughs> Dalej nie ma jeden kropka dwadzieścia.
Dobra, lecimy. Muszę sobie jakoś radzić. Mm, po co tu przyszłem? A, po co? To przepalić. Trzeba. I tu tak. Ile tu? Raz, dwa, trzy, pięć. Już się dokopię do tego kamienia. Że ten proces minął. I teraz mamy, nie wiem nigdy jak to się nazywa. Dobra. I też ten y, pod, y, pod ziemią. Są bardzo opłacalne same w sobie też, bo można się rozwijać. Jak trafisz na jakąś kopalnię, no to już wina bazy. To gdzie sobie wystawiliście. Czekajcie. Już jestem, muszę się napić. Mm, dobra. I trzy. A może jeszcze zdążę live'a zrobić o osiemnastej. Zobaczę. Kopanie jest zawsze na takie nudzące, nud, nudzące. O, to w końcu się dokopałem. I tu będzie woda spływała, tylko że nie mam żelaza. Ui!
Potrzebne mi jest jedno żelaznych. Au! I bym miał już wszystko. I w ogóle mam zrobić ten środek. Albo wiem, tylko że będziemy musieli się znowu do lasu wracać. Dobra, no. I trzeba wracać, to trzeba. Ale mnie nos swędzi. Strasznie. Dzisiaj tak, chcę zrobić tylko ścianę i podłogę i coś może jeszcze porobimy. Też to długo będzie trwało samo w sobie, a nie jestem tak jeszcze przyzwyczajona do takich długich materiałów. O, świnia, chodź. Dziękuję za jedzonko. Trzy mi dałeś. Dziękuję. Co uciekasz? Cyk. Dobra, dziękuję. Pójdźmy na te duże. Jakby tu było jeszcze takie jedno żelazo. Oj, nawiedzony biom. Nienawidzę tu przybywać. Dobra. Zbierzemy sobie. Też jeszcze postaram się dzisiaj tego live'a z serwera zrobić. Postaram się w sumie. W ogóle w ten, y, w nocy chyba jest najwięcej live'ów takich wieczorowych. Nie wiem, zawsze mi się tak wydaje. Poszłam tu i już ten. I już noc. I jeszcze ja. Dobra, dokopmy się tam do końca chociaż. A później wrócimy tu.
Czy to już koniec? Wow, Minecraft jest super fajną grą. Tam się coś wali. Sama gra jest seks... Sek, nie, nie mówię seks... Nie umiem tego mówić. Więc tak jest, jest, wracamy. Później tu wrócimy. No super. Się na tym odcinku Baśka! A, ogórek! Chyba najlepszy ten y, moment w tym. A, Baśka! A, ogórek! Jeszcze chciałem się schować za to drzewo i idealnie tam był creeper. <gasps> Baśka, Barbara, pająk, ja! Cała rodzina zagrożona. Ucieczka, ucieczka. Pa! Dobra, coś nie mówię szybko. Jakaś bitwa się toczy. Też muszę sprawdzić, czy to się nagrywa. Dobra. Najpierw zróbmy tutaj ścianę. Jeszcze, co by tu wam jeszcze powiedzieć? No live może dzisiaj być. Ojej, a tu? A tu? Jeszcze? Można jeszcze dociągnąć? Chyba nie można, nie. Dobra. Cyk, cyk. Jeszcze to trzeba tylko rozwalić. Muszę mieć tego, ja wtedy mam oko, że się nagrywa.
Dobra, jest. O jeden odstęp. Podłoga nie wiem jaka będzie. Podłogę mogę szczerze taką zostawić. Albo nie. Nie wiem. Ej, ładnie takie ściany właśnie wyglądają. Oj, tu trzeba będzie. Za chwilę mi się kilof skończy. No i będzie trzeba iść do kopalni. Niektórzy się pewnie cieszą, że w końcu pójdę do kopalni, w końcu, w końcu jakaś przygoda. Tymczasem ja. Ej, nie, ładnie to już wygląda takie przejście. Proszę, kilofie, wytrzymaj. I mogę wam pokazać, co się stało na tym serwerze. Tylko że to już w szorcie. No, w szorcie będzie git. Kolejne żelazo! Juj! I to jedno!
Kamis, ja idę tam na chwilę do pani Beatki.
Mhm.
Biorę sobie telefon, jakby coś to dzwoń.
Mhm. Dobra.
Bo reszta tam jest w pokoju.
Dobra. Dobra, to tu możemy sobie dać. Koniec kilof. Kilof trzeba będzie. Napiszcie w komentarzach R I P, R I P, R I P, kilof. Dzisiaj kilof nie przeżył tego odcinka. Ojej. Dobra, to możemy do tego dać, a to do tego. Ja będę mówić, że nie mam drewna. Zawsze popatrzę i będę mieć zawsze drewno. I ziemię też.
Najpierw muszę ogarnąć środek. No i git. Wygląda to jak baza. Jakaś. Ja mówię dzisiaj ścianę, podłoga, bo jeszcze nie wiem, jak sobie środek zrobić. A podłoga chyba wiem już. Żeby nie było jedno, jednobarwne. Nie. Żegnaj. Kilofie. No i ryb. Dobra. Uj, prawie spadłem. Dobra, tu można już włożyć. Tak jak mówię, dzisiaj ściana, podłoga, bo nie wiem, jak się ten, jak się zapraca środek, muszę sobie wszystko poustawiać tam. A, i tu chciałbym mieć szkło. I tam nikt nie będzie grał. Tylko ja. Chyba że włączę tryb LAN. To już prawdopodobne, że ktoś może wbić. I kto gra w ogóle na Crystal Launcher? Jest najbardziej chyba opłacalna. Ojej! Yy, opłacalna ten mm, launcher na Minecrafta. I ostatni jest w końcu. Dobra. No i super. Więc nie wiem, ile to trwa. Mogę to sobie zobaczyć? Nie? Nie mogę? Dobra. Więc mogę jedynie powiedzieć do zobaczenia. No i cześć!